Kochani, jest znakomicie, jest fantastycznie. Właśnie o taki klimat apelujemy, prosimy. Jestem przekonany, że wspólnie dzisiaj osiągniemy zamierzony cel i efekt. A wszystko to przy kapitalnym wsparciu publiczności. Tak jest, kochani, o to właśnie chodzi. Ja mam jeszcze serdeczną prośbę, za chwileczkę oficjalna prezentacja. Macie Państwo te harmonijki specjalne, klaskacze to się nazywa, czy jakoś tak, terminologia jest dowolna. Ja bym poprosił, abyście Państwo wszyscy je rozłożyli teraz na chwilę, szeroko, podnieśli je wysoko do góry, ale w taki sposób, żeby mieć niebieski kolor przed oczami, czyli białym do boiska. Wszyscy w całej hali, bo to też będziemy tutaj wykorzystywać, aby delikatnie machając teraz nimi przesyłać biało-niebieskie pozytywne fluidy tam, gdzie one powinny jak najszybciej dotrzeć, czyli do siatkarek Chemika Police. Sześć minut do meczu, za chwilę oficjalna prezentacja. Kochani, zmieniamy na niebieskie. Białe. To może teraz niech tylko dziewczyny odwrócą na niebieskie. I zobaczymy, jak to układały się proporcje w hali. Dobrze, jest mniej więcej porówno. Dzięki wielkie, kochani.